Są wszystkie. I ruszyły. Oj, z opóźnieniem ruszył Hermes, z opóźnieniem ruszył Eliade Sagmor, a na czoło wysuwa się Zika. I koło Ziki Alwir. Alwir, Zika, Alwir, Zika na trzeciej pozycji Fadwa. Dość mocno rozciągnięta stawka. Alwir, Zika, Fadwa, Matador. Alwir przy wewnętrznej, Zika. Na trzeciej pozycji galopuje Fadwa, na czwartej pozycji Matador. Na piątą pozycję przesuwa się Eladie Sagmor, Szamila, Nabel i na ostatnim miejscu Hermes na razie. A tu bez zmian Alwir i Zika, ale już Fadwa próbuje wyprzedzić te dwa konie. W połowie zakrętu Alwir, Zika, dużym kołem Fadwa, Eladi Sagmor, Matador, Szamila oraz Hermes. Bardzo szeroko prowadzona Fadwa i wyjście na prostą. Wyprowadza Fadwa. Fadwa ucieka, goni Fadwę Eliade Sagmor. Fadwa, Eliade Sagmor, przy kanacie Matador. Eliade Sagmor wysuwa się na prowadzenie. Eliade Sagmor i ucieka. Eliade Sagmor, Hermes, Fadwa, Szamila. Eliade Sagmor, Eliade Sagmor na prowadzeniu, Eliade Sagmor. I on już nie przegra tej gonitwy, tu zacięta walka o drugie miejsce. I w celowniku Eliade Sagmor, na drugim miejscu Szamila, na trzeciej pozycji Hermes i na czwartym miejscu Matador.